Siemanko moi kochani, witam was w kolejnym odcinku na kanale How2Renault. Dziś tematem odcinka jest 5 rzeczy, o których nie mieliście pojęcia w Renault Scenic 1. Stwierdziłem, że odcinek ten może ciekawy, jednocześnie zabawny, więc dlatego postanowiłem go nagrać. Przypominam, co jest ważne akurat w tym odcinku. Mój Scenic jest wersją przedliftową, więc w wersji poliftowej rzeczy te mogą się różnić, bądź może ich na przykład nie być. Więc tutaj tak przestrzegam, że to nie do wszystkich jedynek pasuje. I tak, zaczniemy sobie może od pierwszej rzeczy, tak jak tutaj siedzę na fotelu kierowcy. Pierwszą rzeczą, o której mogliście nie wiedzieć, jest lusterko w osłonie przeciwsłonecznej. No, abym twarz pokazał. To lusterko schowane, żeby tam niepotrzebnie kierowcy nie rozdrażniało, nie rozpraszało. Bo wiadomo, że podczas jazdy patrzymy na drogę i jedynie w lusterka, które musimy widzieć, czyli dwa na zewnątrz pojazdu i jedno w środku. Dobra, to była pierwsza rzecz. Drugą rzeczą, co jest to dziwne i moim zdaniem głupio zrobione, tak jak w fotelu kierowcy pociągamy tą wajchę i możemy fotel podnieść, opuścić, tak w fotelu pasażera tej wajchy nie ma. Nie ma po tej stronie, nie ma też po tej stronie. Fotel pasażera możemy tylko położyć, przesunąć do przodu albo do tyłu, odchylić, odchylić i pochylić. Z kolei trzecią ciekawostką jest to pokrętło, ponieważ tak, to pokrętło odpowiada nam za pochylenie, to pewnie nie jest nic dziwnego, natomiast jeżeli kręcę tym pokrętłem, to zmienia mi się twardość pleców. Tutaj mogę Wam pokazać, w tym miejscu jest pewien mechanizm, który odpowiada za to, żeby właśnie to było albo bardziej wypukłe, albo bardziej wklęsłe. To jest naprawdę bardzo ciekawa rzecz, nie każde samochody to mają. Kolejną czwartą rzeczą jest taki oto zestaw bezpieczników. I poza samym zestawem bezpieczników najbardziej interesująca jest ta rzecz. Jest to mianowicie urządzenie do wyciągania bezpieczników. Tutaj. Czyli tak, łapiemy bezpiecznik w ten sposób i wyciągamy z gniazda. Potem możemy go do tego gniazda z powrotem wsadzić. Powiem tak, po pierwsze jest to plastikowe, czyli jest to materiał izolujący, co sprawia, że unikniemy ewentualnego nieprzyjemnego kopnięcia prądem. Rzecz numer dwa.
Jest wygodniej, nie musimy się gdzieś tam męczyć palcami, coś takiego, nie musimy iść po kombinerki, które też bezpiecznik mogłyby uszkodzić. To była czwarta rzecz nietypowa i czwarta ciekawostka. Piątą ciekawostką będą gniazda zapalniczek oraz jeszcze jedna rzecz znajdująca się w bagażniku. Więc tak, to nikogo nie dziwi, pierwsze gniazdo zapalniczki znajduje się tutaj. Jeżeli chcecie podłączyć nawigację, podładować telefon lub cokolwiek innego, śmiało korzystajcie z tego gniazda, nie? Ale ponieważ Renault wymyśliło, że pasażerowie siedzący z tyłu nie mogą mieć gorszego komfortu niż ci z przodu, postanowiło stworzyć jeszcze jedno gniazdko specjalnie tutaj, z którego możemy wyciągnąć maksymalnie 120 watów. I to sprawia, że mamy dwa gniazdka w samochodzie. Osobiście też czasem z tylnego korzystam, na przykład jak muszę napompować koła pompką elektryczną. Dobrze. I teraz tak. Pokazałem Wam już wszystkie ciekawostki, które chciałem pokazać. Dodam jeszcze gratis szóstą ciekawostkę, mianowicie nie każdy będzie wiedział, ale pod tą kratką znajdują się głośniki. Niestety ciężko jest to wyjąć jedną ręką, ale się da. Proszę bardzo. Jak zdejmiemy kratkę, znajdują się tu głośniki. To nie ostrzegam od razu, to nie są głośniki fabryczne, tak? To jest głośnik, który ja dokupiłem. Z drugiej strony jest oczywiście taki sam. Dokupiłem ten głośnik oczywiście i wmontowałem jako dodatkowy. Warto zaznaczyć sobie różnicę. Nie ściągnę tego teraz, ale generalnie tak. Z tyłu były kostki do podłączenia głośnika. No tak, głośnika. Do podłączenia głośników były kostki. W tej chwili nie da się kupić głośników z podłączoną kostką. Kable trzeba obciąć, rozizolować i przylutować na krótko do głośnika. Dobra, moi kochani, w tym odcinku byłoby to na tyle. Zobaczyliście coś, czego mam nadzieję nie wiedzieliście na temat Renault Scenic. Nie są to wszystkie tajemnice, więc może kiedyś pojawi się na kanale druga część, jeżeli będzie taki odzew, jeżeli Wam się to spodoba. Jeżeli będziecie chcieli, obiecuję, że drugą część nagram. Poszukam również bardziej, no jeszcze ciekawszych po prostu rzeczy niż teraz. No co, dziękuję Wam za oglądanie, zostawcie suba, lajka, jeżeli zostawicie mi komentarz, przypnę Wam serduszko. Zapraszam również do wspólnej dyskusji. Do zobaczenia, cześć.